I jeszcze była taki u nas zwyczaj siadania na szafie. Jak ktoś miał imieniny, to chłopcy, koledzy brali te dziewczyny, zawsze chłopaków nie, tylko dziewczyny, na szafę. I ja też, jak miałam, Jadwigi było, 15 października, to wsadzili mnie na szafę też i całą przerwę, a to była akurat duża przerwa, i całą przerwę siedziałam na tej szafie i ja mówię: „Ściągnijcie, chłopaki, mnie teraz, bo zaraz będzie lekcja następna”. I akurat przyszła ta Pelasia nasza, polonistka, i mówi: „A to co? Co ta Olszewska robi na tej szafie?” A ja mówię: „Pani profesor, ja nie mogę za to, bo mi, mówi, koledzy są, bo mam imieniny”. „A to wszystkiego najlepszego. Złaź zaraz, weźcie ją z powrotem, ściągnijcie z tej szafy”.